Każdego dnia równo o północy wszyscy dostajemy niesamowity prezent. Nowe dwadzieścia cztery godziny do zagospodarowania. Wszyscy mamy te same dwadzieścia cztery godziny w ciągu doby, ale niektórzy z nas wydają się osiągać znacznie więcej niż inni. Dlaczego? To nie dlatego, że mają więcej czasu. To dlatego, że mają mniej rozproszeń i potrafią skupić się na tym, co naprawdę ważne. W dzisiejszym filmie powiem o tym, w jaki sposób unikać niepotrzebnych rozproszeń i skupić się na tym, co naprawdę poprowadzi cię do realizacji marzeń. Często mówimy, że brakuje nam czasu. Chcielibyśmy robić więcej, osiągać więcej, ale ciągle czujemy, że doba jest za krótka. Prawda jest jednak taka, że to nie czas jest problemem. Problemem są rozproszenia, które kradną nasze cenne chwile i uniemożliwiają nam pełne wykorzystanie naszego potencjału. W dzisiejszym świecie rozpraszacze są wszędzie. Telewizja, media społecznościowe, niekończące się powiadomienia na naszych telefonach, a nawet niepotrzebne rozmowy mogą odciągać nas od naszych celów. Każdego dnia tracimy godziny na rzeczy, które nie przybliżają nas do realizacji naszych marzeń. Jak często zaczynasz dzień z jasnym planem, tylko po to, by pod koniec zdać sobie sprawę, że nie zrobiłeś niczego, co naprawdę chciałeś. Aby osiągnąć swoje cele, musisz zrozumieć, co jest dla ciebie naprawdę ważne. Musisz ustalić priorytety i skupić się na nich, eliminując wszystko, co cię rozprasza. Zadaj sobie pytanie, jakie są moje cele? Co jest dla mnie najważniejsze? Jakie działania przybliżają mnie do realizacji moich marzeń? Skup się na tych działaniach i wyeliminuj to, co nie ma znaczenia. Pierwszym krokiem do skupienia się na tym, co naprawdę istotne, jest eliminacja rozpraszaczy. Oto kilka sposobów, jak możesz to zrobić. Twoje telefony i komputery nie muszą cię ciągle powiadamiać o każdym e-mailu, wiadomości czy powiadomieniu z mediów społecznościowych. Wyłącz powiadomienia i sprawdzaj je tylko i wyłącznie w ustalonych porach. Media społecznościowe są jednym z największych złodziei czasu. Zaplanuj określony czas na korzystanie z nich i trzymaj się tego planu. Znajdź miejsce, gdzie możesz pracować bez zakłóceń. Może to być specjalny pokój, biuro, a nawet kącik w domu. Ważne, aby było to miejsce, gdzie możesz skupić się na swoich zadaniach. Naucz się mówić nie. Nie musisz brać na siebie wszystkiego. Skup się na swoich priorytetach i nie pozwól, aby inni narzucali ci własne. Skupienie się na sobie oznacza inwestowanie w rozwój, zdrowie i szczęście. To nie jest egoizm. To jest konieczność, jeśli chcesz osiągać swoje cele. Oto kilka sposobów, jak możesz to zrobić w prosty sposób. Zainwestuj w siebie poprzez naukę, rozwijanie umiejętności i zdobywanie wiedzy. Czytaj książki, uczestnicz w kursach, słuchaj podcastów. Twoje ciało i umysł potrzebują odpowiedniej opieki. Ćwicz regularnie, jedz zdrowo, śpij wystarczająco. Zdrowie jest fundamentem, na którym budujesz swoje sukcesy.
Nie zapominaj o odpoczynku. Praca non-stop często prowadzi do wypalenia. Znajdź czas na relaks, medytację, spędzanie czasu z rodziną i z przyjaciółmi. Każdego dnia przypominaj sobie, dlaczego robisz to, co robisz. Skup się na swoich celach i nie pozwól, aby rozpraszacze odciągały cię od ich realizacji. Nie potrzebujesz więcej czasu, aby osiągnąć swoje cele. Potrzebujesz mniej rozpraszaczy. Skup się na tym, co naprawdę ważne. Skup się na sobie. Eliminując rozpraszacze i koncentrując się na swoich priorytetach, zobaczysz, jak wiele możesz osiągnąć w tym samym czasie, który masz teraz. Pamiętaj, że każdy dzień jest szansą na zbliżenie się do swoich marzeń. Każda chwila, którą spędzasz na działaniach nie przybliżających cię do twoich celów, to chwila stracona. Skup się na sobie, eliminuj rozpraszacze i zobacz, jak twoje życie zaczyna zmieniać się na lepsze.